Cześć, tu Michał Kędzierski, psycholog dziecięcy. Witam Cię bardzo gorąco na kanale Akademia Wychowania. Ostatnio coraz częściej w różnych Waszych wypowiedziach, w komentarzach spotykam się z takim stwierdzeniem, iż nie można powiedzieć, że kilkuletnie dziecko cokolwiek wymusza na swoich rodzicach. I to się robi naprawdę bardzo, bardzo popularny pogląd. No i dzisiaj w tym nagraniu właśnie chciałem troszkę to odczarować, troszkę to urealnić. Moi drodzy, oczywiście, iż kilkuletnie dziecko jak najbardziej może wymuszać różne rzeczy na swoich rodzicach i dzieci bardzo często to robią. Jasne, gdybyśmy mówili o dziecku, które ma pół roku, oczywiście, że ono jest do wymuszania niezdolne, dlatego że ono jeszcze nie za bardzo rozumie, co się dzieje dookoła. Takie dziecko, kiedy jest mu po prostu dobrze, to się cieszy, tak, kiedy czuje jakiś dyskomfort, to, to wtedy płacze i nie ma tutaj miejsca czy przestrzeni na jakieś takie bardziej zaplanowane akcje. Takie dziecko nie kombinuje, jak tutaj na swoich rodziców wpłynąć. Natomiast jeżeli dziecko ma półtora roku, dwa lata, to ono już jest kumate, ono już jest inteligentne, ono rozumie, co się dzieje dookoła i zaczyna się już uczyć, jak tą swoją rzeczywistość kształtować. I jeżeli takie dziecko widzi, iż coś jest po prostu skuteczne, nieważne, czy ono wpadnie w histerię, żeby zmusić mamę czy tatę do zakupu zabawki w sklepie, czy ono po prostu zacznie yy, jęczeć, nieważne w jaki sposób to osiągnie, ale te dzieci już wykazują bardzo inteligentne działania nakierowane na pewien efekt. I tutaj zdecydowanie możemy takie działanie nazwać wymuszaniem w przypadku kilkulatka. Oczywiście nie możemy powiedzieć, iż takie dziecko manipuluje, dlatego że ono, tak jak powiedziałem, już jest inteligentne, a możemy inteligencję zdefiniować właśnie jako umiejętność osiągania swoich celów i robi po prostu to, co działa. Ale to samo dziecko nie ma jeszcze rozwiniętej empatii, tak jak osoba dorosła. E, tak, takie dziecko, e, takie dziecko jeszcze nie jest w stanie właśnie pohamować swojego zachowania tylko dlatego, że komuś jest przykro, czy wejść w pewnym sensie w buty, spojrzeć na świat z perspektywy innej osoby. I oczywiście, że tu znowu no, zależy, o jakim wieku byśmy mówili, że to wszystko się z roku na rok zmienia, natomiast w uproszczeniu możemy założyć, że tutaj jeszcze dziecko nie rozumie po prostu, co w sensie emocjonalnym czyni innym i dlatego właśnie nie można tutaj powiedzieć, że jest to manipulacja. I teraz jeżeli rodzice tego nie rozumieją i wychodzą właśnie z takiego założenia, iż dziecko nie jest w ogóle w stanie nic wymuszać, to może doprowadzić do naprawdę katastrofalnych skutków. A dlaczego? No przede wszystkim <laughs> dlatego, że tak naprawdę wychowanie, czy to, co dzieci, to, co rodzice robią z dziećmi w domach, powinno być troszkę taką symulacją tego, co później się stanie w prawdziwym świecie, takim przygotowaniem do życia w prawdziwym świecie. I teraz jeżeli rodzice założą, że dziecko nie jest w stanie wymuszać, jeszcze raz powtórzę, błędnie, Tak, będą na zbyt wiele mu pozwalali, nie będą interweniowali czy działali tam, gdzie ewidentnie jest taka potrzeba i to dziecko wyjdzie z domu z takim przekonaniem, że właśnie jak tak troszkę siłem, siłą i terrorem próbuje na innych wpłynąć, to to działa, dostaje czego chce i generalnie to jest okej. No nie jest okej. Później to dziecko wyjdzie z domu między ludźmi i zostanie po prostu odtrącone przez grupę. Nikt nie będzie chciał się z nim zadawać, no bo co to w ogóle, co to w ogóle jest za przyjemność? No i oczywiście też rodzice w relacji z tym dzieckiem swoim w domu, no też będą wkurzonymi, sfrustrowanymi rodzicami, no bo cały czas gdzieś tam będą pojawiały się jakieś absolutnie niepotrzebne konflikty. I uwierz mi, naprawdę dam sobie za to rękę uciąć, mówię to z pełną odpowiedzialnością jako psycholog, dzieci są w stanie wymuszać i to robią. Opowiem Ci zresztą o takiej sytuacji, która dość często mnie spotyka w mojej codziennej e, pracy. W, w największym uproszczeniu można powiedzieć, że niczym superniania odwiedzam rodziców w ich własnych domach i tam na miejscu pomagam im przeprowadzić rewolucję wychowawczą, no i rozwiązać wszystkie te problemy wychowawcze, a także wesprzeć dziecko w jego rozwoju. No i nieraz właśnie kiedy pracujemy nad oduczeniem dziecka wymuszania przy pomocy histerii, no to pojawia się taka scena, że dziecko czegoś tam nie dostało, czy generalnie reszta domu mu się nie podporządkowała. No i na przykład to dziecko stoi na środku salonu, no i drze się w niebogłosy, histeryzuje, jakby było żywcem obdzierane ze skóry. Rodzice oczywiście już panika i przerażeni, bo mają, nie wiem, wrażenie, że to dziecko im zaraz umrze albo że dzieje mu się jakaś krzywda. No nie, nie umrze, nie dzieje mu się krzywda, ono po prostu krzyczy i tyle, nic wielkiego się nie dzieje. E, I ja pokazuję rodzicom, właśnie tłumaczę im, że w większości przypadków taka histeria, no to nie jest wynik jakiejś brak, jakiegoś braku kontroli nad emocjami, e, tego, że dziecko nie potrafi inaczej się zachować. To jest po prostu celowe działanie nakierunkowane na sukces, bo po prostu dziecko przyzwyczaiło się do tego, że kiedy tak robi, no to najczęściej dostaje czego chce. I w tym momencie biorę rodziców za ręce, wyprowadzam z pokoju i bardzo często, jak tylko znikniemy z oczu, ta histeria momentalnie milknie. Wracamy, znowu dziecko odpala sy- syreny. Wychodzimy, to znowu milknie. No to pięknie pokazuje, że to nie jest kwestia jakiejś utraty kontroli nad emocjami. Oczywiście tak się też czasem zdarza, ale chodzi tutaj o, o generalnie pewną w ogóle możliwość, czy to, co się dzieje najczęściej. E, tak to pięknie pokazuje, że kiedy nie ma publiczności, tak, kiedy nie ma dla kogo grać, no to po prostu nie warto to robić. I takich przykładów oczywiście mógłbym wymienić dziesiątki, ale ten jest dobry, myślę, myślę, że wystarczy. Jeżeli interesuje Cię temat histerii, jeżeli Ty również borykasz się z tym, iż u Ciebie w domu dziecko na każdym kroku wymusza coś za pomocą krzyku, właśnie wrzasku, tupania nogami, no i generalnie takiego trochę terroru, niefajnego zachowania, Przyjdź koniecznie na całkowicie darmowe szkolenie przez internet. Poprowadzę je we wtorek, punktualnie o godzinie dwudziestej i dostaniesz tam właśnie ode mnie taką pełną instrukcję, krok po kroku, od A do Z, w stu procentach praktyczna wiedza, dzięki której właśnie w pięć dni będziesz w stanie całkowicie wyeliminować takie zjawisko czy zachowanie dziecka, jakim jest właśnie histeria. Tak więc jeżeli chcesz wprowadzić wielką zmianę, pozytywną wielką zmianę w swoim domu, koniecznie przyjdź. To szkolenie będzie na żywo, nie będzie nagrywane, jest całkowicie za darmo. Oczywiście każdy będzie mógł mi tam dowolne pytanie poprzez czat zadać. Jeżeli chcesz wziąć w nim udział, zatrzymaj teraz to wideo i tutaj pod spodem w pierwszym przypiętym komentarzu albo w opisie tego filmu masz link, poprzez który możesz się zapisać czy zarejestrować. Koniecznie zrób to teraz, żeby właśnie ta okazja nie przeszła Ci koło, e, ci koło nosa. Mam nadzieję, że podoba Ci się to, co tutaj mówię. Jeżeli tak, wielka prośba do Ciebie. Podeślij link do tego nagrania znajomym. Wbij wielką łapę w górę, udostępnij to gdzieś na jakimś profilu społecznościowym, napisz jakikolwiek komentarz i szczególnie jeżeli chcesz zasugerować mi, jaki odcinek, na jaki temat mam nagrać następnym razem, napisz o tym w komentarzu. Jeżeli wykonasz wszystkie te działania, albo przynajmniej jedno z nich, pomożesz mi dlatego, iż algorytm zadziała wtedy tak, iż ten właśnie film wyświetli większej liczbie rodziców, a dla mnie to jest bardzo ważne, żeby z moim przekazem do jak najszerszego grona rodziców trafiać. Dziękuję Ci za wysłuchanie mnie dzisiaj i do zobaczenia już niebawem. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć!